Czy ustawa o in vitro przejdzie przez Senat w tempie ekspresowym? Czy Senat może planuje jakieś poprawki?
Znaczy, poprawiać zawsze możemy, bo Senat jest od tego, żeby mieć chwilę refleksji nad tworzonym prawem. Z tego, co zapoznałam się dosyć dokładnie z ustawą, z opinią legislatorów oraz z opiniami środowisk medycznych, to nie ma wiele do poprawy. Był tylko taki błąd formalny, mianowicie okres, w którym miała wejść ustawa, czy mogą wchodzić zapisy ustawy, być realizowane przez ministra zdrowia, był tylko błąd w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Z tego, co wiem, to zostało poprawione. No my wszyscy walczyliśmy o to, żeby le-, leczenie niepłodności metodą in vitro było refundowane ze środków publicznych, żeby to nie było tylko dla tych osób, które są ekonomicznie do tego przygotowane, żeby te, też dać szansę tym osobom, ponieważ jest to leczenie niepłodności. A jak wiemy, wszyscy płacimy składki zdrowotne, więc leczenie niepłodności powinno być finansowane ze środków publicznych zgodnie ze wskazaniami medycznymi. Nie na tak zwane zamówienie, bo to nie jest tak, że przychodzi osoba z ulicy i chce zapłodnienie metodą in vitro. Trzeba przejść szereg specjalistycznych badań przez lekarzy specjalistów, ginekologów, którzy się tym właśnie zajmują.
A czy obawiają się Państwo decyzji prezydenta w tej sprawie?
No, ona jest nieprzewidywalna. Oczywiście, że się obawiamy, tym bardziej, że społeczeństwo jednoznacznie się wypowiedziało, że chce, żeby ta metoda była refundowana. Ja chcę Państwu przypomnieć, że mamy taki niż demograficzny, że jeżeli nie wspomożemy tych par, tych ludzi, którzy są dotknięci niepłodnością właśnie w sposób taki, który jest uznawanym sposobem leczenia niepłodności, no to myślę, że, nie, że będzie nas czekała klęska demograficzna. No, od czasów drugiej wojny światowej, w okresie okołopandemicznym młodzi ludzie nie są, no, nie decydują się na dzieci, a jeszcze nie mają refundacji tak ważnej metody, która jednak wspiera, wspiera małżeństwa, wspiera pary i wspiera przede wszystkim nasze, nasze państwo, naszą, nasz kraj. No to myślę, że nie mam żadnego wyjścia i myślę, że pan prezydent mimo wszystko, że zaskakuje nas w swoich decyzjach, podejmie słuszną, słuszną decyzję w tej sprawie. Natomiast też chcę przypomnieć, że pan Mateusz Morawiecki poparł tą ustawę, o dziwo, więc myślę, że w zdrowiu powinniśmy być ponad podziałami politycznymi i rozwiązywać realne problemy zdrowotne Polaków, a to jest realny problem.
Czy te pięćset milionów rocznie zaplanowanych na realizację tej ustawy to jest duża kwota czy mała?
Znaczy zawsze potrzeby są większe. My tak naprawdę do tej pory y, powinniśmy wiedzieć, jakie są realne potrzeby zdrowotne Polaków w kwestii leczenia niepłodności. Na pewno y, to jest jakiś pierwszy krok, a się okaże, jak będzie to realizowane. Przypomnę, że nie ma jeszcze dzisiaj rządu. Nie są przeprowadzane audyty finansowe w różnych resortach, także w zdrowiu. Chcę powiedzieć, że na przykład mamy takie instytucje, liczne fundusze, gdzie zostały poukrywane finanse publiczne. No budżet trzeba będzie realizować zgodnie z planem, bo czas mija i żeby nowy rząd rozpoczął pracę, no to musimy znać stan finansów publicznych, tak? To jest najważniejsze. Wydaje mi się, że na razie to jest wystarczająco, a jeżeli będą większe potrzeby, to będzie można prowadzić różne nowelizacje i planować różne finanse w budżecie. Jak pouwalniamy, jak Ja, te fundusze, które gdzieś składki finansowe Polaków, na przykład Agencja Badań Medycznych, gdzie jej funkcjonowanie jest finansowane ze składków, składek zdrowotnych, no to to jest niepoważne. Składki zdrowotne powinny iść na leczenie, między innymi też niepłodności.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, dziękuję bardzo.